Jacek, byś miał kurde też łóżeczko.
Dobra, pij tą wodę, to masz 200 godzin, 500 litrów.
Co?
Ile masz tej wody?
700 litrów?
Jo, będzie.
No.
Gdzieś koło tego. Jezu drogi, kurde Jacek. Przyjeżdża na Toruń.
Nie może.
Jak to nie może?
Nie może, no.
Polecenie odgórne. Od dyrektora.
Ja pierdolę, ja myślałem, że tu jest mniej sprzątania.
Nie, jestem dyrektorem teraz.
A ja to na emeryturze.
Jacek. Jacek, proszę ciebie, przyjeżdżaj, kurczę się.
Jaca, jak cię dobrze opłacą, to przyjedziesz.
Jo. Bo zaraz kurę pesa, kurę zniknie. No, wiecie.
A ile na konto wpada?
No 5000, kurde. Dla ciebie.
Za mało.
Za mało. No widzisz, cały czas mam burdę.
Powiedzcie, żeby tylko worki zamówała, nie Polakiem.
Worki są.
No to czemu nie sprząta?
Jo, on ci się ruszy, jak on ledwo do kibla dochodzi.